What's going on?
Beer bong!
No shit. I mean, why are we at a frat party?
If I can drink free, I'll meet anywhere. My ex called me and said he got some dirt for us.
I thought I killed your ex.
Different ex. Now come on.
Sup, Shaundi?
Hey, Blake, what you got for me?
White Widow.
I was talking about the info you called me about, but pass the piece.
Earlier today, I went to Shivington to find party favors for tonight. While I was buying, I noticed some Samedi wheeling in a bunch of chemicals into a building.
You sure?
I know a drug lab when I see one.
I'm gonna blow up some dust labs. You wanna come?
You go have fun. I think I'll stay here.
Suit yourself.
Cześć, cześć, cześć i czołem, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Saints Row 2. Mam odcinek już ósmy, pomału się rozpędza ta fabuła, rozwija. Dobra, i teraz tak, musimy się udać niszczyć kolejne fabryki z Samedi. Oczywiście klasycznie tutaj w Furce Świętych to musi być, to musi widać, że to jest pojazd od nich. Trochę się działo w poprzednich odcinkach, trochę pomału już mocno się rozwija ta fabuła, rozkręca się mocno. Ratowaliśmy Shaundi, tu raz Johnny'ego, tu odbudowaliśmy nową kryjówkę mamy, tu zaatakowaliśmy mocno, wkurzyliśmy Roninów. Dużo się działo w poprzednich odcinkach, więc jeśli nie widzieliście, to zachęcam do zobaczenia ponownie. A teraz po prostu lecimy dalej z fabułą. Dobra, lecimy pierwszy magazyn. Dobra, tu już mamy już dwie. I teraz się pewnie musimy udać do kolejnego punktu, żeby kolejny spot wyczyścić. Oczywiście oni już nas gonią. Coś dziwnego jest to, że w ogóle nie wziąłem żadnego kompana na tą misję. Aż nie w moim stylu, bo zawsze powtarzam, że w kupie siła, w kupie moc. Może po drodze się jeszcze kogoś tutaj, to jak powiem, zwerbować. Tak obstawiam, że będą nas gonić, no bo nie ukrywajmy, no grubo pieniędzy niszczy. Dobra, tutaj chyba widać ostentacyjnie, że to jest ich baza.
Dobra, najpierw się pozbędziemy ich jeszcze, żeby nam nie utrudniali. Dobra, widzę, że od razu na wejściu tam czai się na mnie. Czemu nie mogę go zabić? <laughs> Co jest? Jakaś niewidzialna ściana czy coś? Nie wiem, dziwne, ale... Okej, lecimy dalej, bo to pewnie na piętrze mają swoją bazę. Tak, jak im więcej wrogów, tym na pewno coraz bliżej jesteśmy. No to już mamy wyeliminowaną. No dobra, to teraz. I do trzeciego miejsca, okej. Łącznie 4 ich są, więc troszkę tego będzie jeżdżenia po tych dzielnicach. Tak klimatycznie przydałby się tu jeden na kompa, żeby to w ogóle, wiadomo, taki klimat gangu był bardziej. Okej, chyba tam na dół musimy iść, ale dobra, to przejdziemy się. Łatwiej będzie strzelać do nich. A dobrą kryjówkę mają, no tutaj by się nikt tego nie szukał. Wszyscy by myśleli, że to jakiś garaż podziemny zwykły, a to zobaczcie jaki spocik. Dobra, bo chwila nieuwagi, jeszcze mnie zabiją zaraz. Są sposoby ich wykurzyć, okej, czyli... Nie wiem, wysadzić te drzwi czy coś? A, wentylację wyłączy, no tak, no bo jak to tam się gotuje, no to jest tam na pewno grubo.
Take a deep breath, assholes.
Dobra, to chyba niech zniszczymy. Jeszcze jedna jest gdzieś tutaj wytwórnia pyłu. Jakie zapasy mają w ogóle? Broń czy cokolwiek?
Dobra, zostało nam już tylko jedno miejsce. Okej, no dobra, to jedziemy dalej. Mam nadzieję, że to jakoś w miarę blisko. Szczególnie, że nam się to na ogonie i zależy na to, żeby nas wyeliminować. Okej, czyli gdzieś tutaj. Tu jest wejście? No, oczywiście, że nie. Ale jakie mylące. Dobra, to będzie gdzieś z drugiej strony, trzeba będzie szukać wejścia. No, żeby za szybko przypadkiem nie było. Okej, czyli trzech laborantów zabić, okej. No dobra, to lecimy. A oni się nad tym bronią, więc okej. Dobra, klucz mamy. Teraz możemy bezpośrednio udać się do wytwórni. A to dobrze schowaną kryjówkę mają. Dobra, byleby tu nie zginąć, bo to się trochę ciężko. Screen. Dobra, już mam zniszczoną. Co teraz? Zabij głównego laboranta. Okej. Gdzie on tu ma swoją kryjówkę? Pewnie wyżej trochę. No, w ten sposób to raczej za daleko to nie dojdziemy.
Już myślałem, że w ogóle blue screena mi wywali. Przez tego scratcha na konsoli. A, jeszcze czekają na zewnątrz. A nie, patrzcie, jeden uciekł jeszcze.
Oh, that's not good.
Tak, i zapomniałem, żeby oczywiście skupić się na tym, żeby przycelować. Okej, ale się udało go zniszczyć jeszcze zanim odjechał. Więc jest okej.
What are you thinking, my friend?
It's beautiful.
And expensive.
More money will come.
You had best be right. Between the farm and this fire, we cannot afford to have anything go wrong with our next shipment.
Don't worry, General. The shipment will be safe.
These saints are proving themselves to be quite the nuisance.
Then perhaps it's time we speak to their leader.
Okej, mamy kolejny dzień do przejęcia, już 20 terytorium zostało. Dobra, to oczywiście zaczynamy lekko od kolejnej misji.
Wakey, wakey.
Where am I?
You are sitting with your betters, my friend. I wanted to see the face of the individual who had caused me so much trouble. So far, I find the experience to be underwhelming.
Who the fuck are you?
I am the man whose property you stole and destroyed.
Oops.
You needn't dwell on your mistakes. You will not live to learn from them.
<laughs> That's so?
I'm afraid it is.
Who the fuck are you?
They call me Mr. Sunshine.
Well, listen, sunshine. I don't care how fucked up your face is. I ain't scared of you or that other asshole.
Pity.
Gentlemen, I'm through meeting with my adversary. If you please, dispose of this trash.
Of course, General.
You're a general? Did you hear that? <laughs> That asshole thinks he's a... Shit!
This is a bad time to be fucked up.
What the hell did you do, boss? The Samedi are tearing our place apart.
Okej.
Shaundi, this plastic box stole your voice.
To jak widzicie, porwali nas, odurzyli.
Holy shit, are you high?
Jakimś cudem udało nam się wydostać z tego, nawet pod wpływem
Really like your hair, Shaundi.
I'm gonna die.
odurzenia, no to <laughs> bossa oczywiście nikt nie podda się tak łatwo nasz. Ale no, blisko byli do tego, żeby nas wyeliminować, ale jednak się nie dało.
We're gonna get Saints territory.
Dobra, weźmiemy jedną z szybszych fur. Prawdopodobnie teraz tu stoi. Nie wiem, czy to się dobrze skończy, ale musimy uratować Shaundi. Ja powstałem, że całą naszą kryjówkę. No jak pod fakt, że jesteśmy pod wpływem uderzenia, no to całkiem nieźle nam się prowadzi samochód. Trochę buja, trochę przekrzywiony obraz jest, ale nie jest najgorzej. Dobra, jednak przechwalałem za szybko. Przechyliłem za szybko. Dobra, drodzy, jesteśmy przy bazie. No, chociaż tyle, że windą mogę pojechać, ale nie, jednak nie. Dobra, trzeba iść z buta. Dobra. Mam nadzieję, że zdążymy uratować Shaundi.
Well, at least it looks like you've sobered up some. Pierce called. The Samedi are tailing him back here. We gotta give him a hand.
Dobra, dużo ich tam nie zostało. Oni są u góry. Więc dam radę. No właśnie, najważniejsze, że udało się Shaundi uratować.
Get him! Anyone else want to play?
Ale 10 teraz.
Running.
A, 11. Nie, zabito chyba, okej.
You don't mess around, do you?
Dobra, ile ich jeszcze mam do zabicia? Ale jak na fakt, w jakim stanie jesteśmy, to całkiem dobrze nam się strzela. Pomału już schodzi, jest troszkę lepiej chyba niż było.
Dobra, pójdziemy na łatwiznę, weźmiemy wyrzutnię rakiet. O, jest i Pierce. Zdąży do nas przybyć. No to dobrze. Przynajmniej sami nie jesteśmy. A to wiadomo, wyrzutnia to najlepiej sieka. No. To nie by było mieć auto namierzanie. Oczywiście, no nie można mieć wszystkiego.
Damn it, Pierce. Can you take care of these assholes?
Dobra, Shorty oberwała, zaraz ją uratujemy.
You giving up that fast?
That's all you got?
Teraz Pierce. No tak nie może być, panowie. Musicie dawać radę. No, Shorty tak samo. No cóż, dobrze być chodzącą apteczką. Jakby nasz boss był Krasą z Battlefielda, to byłbym medykiem pewnie.
You don't know what you got yourself into.
Przeżyjemy? Przeżyjemy jeszcze. Aczkolwiek to blisko jest.
We're ending this now! You guys are there?
You make this shit too easy.
Weźmy sobie trochę ułatwimy sobie gierkę. Nie ma tu niestety tylko kodek na regenerację KP, niby macie nieśmiertelność, ale różnie ona działa.
On your side.
Why can't I go a day without getting shot? Let's show 'em what Third Street can do. Shit, I thought there was gonna be a fight.
Całkiem sporo ich tutaj jest. Przy 57 już mamy zabitych w ogóle tych Samedi.
Ale gdzie ta Shaundi leży? Jest chyba w gorszym stanie niż był wcześniej.
How you feeling?
Comfortable. And very hungry.
You need help standing up?
No, I'm good here.
You sure?
Oh, yeah.
You know, there could be some more guys looking for you.
You could take them, right?
Probably not.
Yeah, that's good.
Fucking lightweights.
<laughs> Jeszcze Shaundi nas wyśmiała, że mamy słaby łeb. <laughs> Dobra, coś pięknego. Dobra, dzięki, że oglądaliście, dzięki, cześć i widzimy się zaraz w kolejnym odcinku. Do następnego, trzymajcie się.